Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mandzio i witam was w kolejnym odcinku Plague Inc. Evolved. Dzisiaj będziemy grać kolejnym wirusem, ale zanim, zanim zaczniemy, tradycyjnie chciałbym wam bardzo podziękować za aktywność pod ostatnim filmem, za dziesięć tysięcy lajków i za bardzo dużo komentarzy. Mam nadzieję, że pod tym filmem również będziecie aktywni. Dodatkowo, tak jak mnie prosiliście, e, umieściłem zarówno pod poprzednimi filmami, jak i pod tym filmem w pierwszej linijce jest link do G dwa A, tam jest Plague Inc. Evolved po trzydzieści cztery złote. Tam, wiecie co, możecie też dostać z innego źródła, jak tam nie macie na przykład pieniędzy, to wiecie z jakiego, jeżeli macie pieniądze i chce, chcecie po prostu wyhaczyć taniej, to e, też macie inne źródła, ale te źródła są niepewne, a G dwa A to ja sam tam kupuję gry i jeżeli kupuję jakoś i tam zazwyczaj jest najniższa cena, albo jedna z najniższych, więc polecam ogólnie, o tak. Ale kontynuując, co ja chciałem wam jeszcze powiedzieć. E, w tym odcinku będę rozdawał w opisie, jeżeli tam będzie powyżej dziesięciu tysięcy lajków, wrzucam właśnie klucz do, na Steam do tej gry. Zatem macie jakąś motywację, żeby zostawić tą aktywność. E, jeden klucz zostałem, ponieważ akurat mam tylko jeden klucz pod ręką. E, i chciałem was się jeszcze jedno zapytać, jedną rzecz, zanim w ogóle tak zaczniemy, jeszcze póki mnie słuchacie, tak bardzo mnie słuchacie, e, chciałem was się zapytać, czy bylibyście zainteresowani jakimś livestreamem, maratonem z tej gry, żebyśmy sobie zagrali jakoś wspólnie, być może później bym to wrzucił na YouTube, zobaczylibyśmy e, jakieś takie godziny livestream z Plague Inca. O, wyłączę Steama, właśnie, poczekajcie. Okej, Steam jest włączony, teraz możemy przejść do naszego nanowirusa. Nanowirus jest bardzo ciekawy, ponieważ on jest od razu odkryty, że on istnieje. Automatycznie wszyscy o nim wiedzą, od razu zaczynają robić research. Ja tutaj dostałem nowy gen Teracyt, co on zwiększa zaraźliwość twojej zarazy drogą lądową, co nam się bardzo przyda. E, dodatkowe D N A przy dewolucji nie, ponieważ nie robimy w ogóle żadnej dewolucji. Koszty objawów nie rosną, ale łatwiej je wyleczyć. Szczerze mówiąc, mi nic stąd za bardzo nie pasuje. Naprawdę, nic mi stąd nie pasuje. Je-, chyba że później będziemy robić dewolucję, to może wtedy nam się przyda. Będziemy grać na poziomie normalnym, ponieważ to i tak jest trudny scenariusz. To znaczy, i wszyscy pisaliście, że jest niesamowicie trudny, ja go zagrałem sobie i szczerze mówiąc prawie wygrałem. Tylko że nie wszystkie nacje zaraziłem, zatem trzeba iść w sto procent zaraźliwość. Nie trzeba się przejmować lekarstwem i dopiero lekarstwo leczyć przy końcu, ponieważ lekarstwo wcale nie jest tak ciężko wyleczyć. A, nie wiem, jak nazwać moją chorobę za bardzo, nie mam pomysłu. A nie chcę nazywać jej Ebola i tak dalej, ponieważ ja osobiście, przepraszam, ja uważam, że to po prostu nie jest śmieszne i tak dalej. Mimo że wszyscy byście chcieli, tak? Nie wiem, jakby ją nazwać, moją piękną zarazę jakby za nazwać. Zastanawiam się nad League of Legends, żeby ją nazwać, ale nie, bo ja już nie gram w, w Lola, zatem to by obrażało Lola. Mo-, może C S G O nazwę? O, bo gram w C S G O i bardzo lubię C S G O, no to akurat C S G O. Dobrze, nasza zaraza będzie się nazywać C S G O. E, C S G O się rozpocznie, hmm, jaki byłby dobry kraj? Wszyscy mówiliście o tej Polsce, że, Polsce, żeby zacząć w Polsce, ale... Hmm, hmm, hmm. Słuchajcie, to troszeczkę mi nie pasuje, żeby zacząć. Chociaż jeżeli będę się rozprzestrzeniał drogą lądową, a bo mam bonus do tego. Oj, zacząłem w Europie Środkowej. Dobra, Europa Środkowa też może być. Niech będzie Europa Środkowa, to jest obok Polski. A, miała być Polska, ale się nie udało.
Jak widzicie, świat od razu robi research. Jeżeli chodzi o lekarstwo, jest już siedem procent. Ja nawet nie mam pierwszego punktu D N A, jest już siedem procent, zatem au, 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 będzie nas to niesamowicie boleć. Zatem od razu idziemy w zwierzątka, ponieważ tutaj wszędzie są kraje, e, które są rolnicze. Globalne badania skoncentrowane na lekarstwie, bo ogólnie wygląda to tak, że nasz nanowirus to jest wirus, który uciekł z laboratorium. To jest wirus, który uciekł z laboratorium, zatem cały świat od razu wie o nim. dwadzieścia pięć procent już skończyli oni lekarstwo, a my dopiero co zaczęliśmy. Dlatego od razu musimy tutaj wziąć małą odporność na to, na to ich leczenie. To już nam tutaj spadło o siedem procent. I kurde, kurde, będziemy musieli objawami powoli obniżać, że tak powiem, ich prędkość uleczenia nas. I wiecie co, ja chyba zamiast pójść w lekarstwa i tak dalej, od razu pójdę w, tutaj w objawy, wziąłem bezsenność, żeby ich tutaj troszeczkę dużo, dużo opóźnić badanie lekarstwa, ponieważ jest teraz to dużo wolniej przebiega. O, chociaż przed chwilą skoczyło ze trzydziestu na trzydzieści dwa procent od razu. Dodatkowo idę w drgawki, co daje też leciutką śmiertelność. I od razu szaleństwo. Szaleństwo bardzo, bardzo spowalnia, e, roz, e, Boże, spowalnia leczenie choroby. Mandziu, mów troszeczkę wolniej, a trochę dokładniej. Wszyscy tobie to mówią. C S G O zaczyna być przerażające. C S G O zakaże setki. Okej, okej, spokojnie. Idziemy dalej w objawy. Teraz bierzemy sobie zapalenie, ponieważ to również spowalnia, a następnie paraliż. A paraliż już niesamowicie tego. Eee... O! Dziękuję bardzo! Piękna mutacja. Piękna mutacja. Idealnie, trzydzieści cztery procent. I zobaczcie, że teraz to idzie bardzo, bardzo powolutku. E, dlatego rozwiniemy jeszcze bardziej odporność. O, to transmisję zwiększa, my chcemy odporność zwiększyć. To potrzebujemy jeszcze dwóch punktów D N A. Musimy troszeczkę, chociaż nie, research, zobaczcie, że dużo, dużo wolniej teraz oni to wbijają, zatem spoko. Możemy, ja bym się skupił ogólnie na swoją drogą, tak, najpierw lekarstwa i może od razu spowolnienie tego, e, rozwoju choroby. O, byłoby idealnie. Wiecie co, ja chyba to rozwinę na maksa, żeby spowolnić te badania, a później będę się bawił w zarażanie całego świata. Musimy zarazić cały świat bardzo, bardzo szybko, bo inaczej będzie słabo. czterdzieści cztery procent już mają, czterdzieści pięć procent, już mam na to punkty, okej. O Jezu, ten scenariusz ostatnio jak grałem za pierwszym razem było dużo prościej, aniżeli jak gram teraz. Nie wiem, czemu teraz tak jest ciężko. Okej, lekarstwo pięćdziesiąt procent kompletne, musimy zacząć się rozprzestrzeniać. Ja proponuję przez powietrze i przez powietrze pójdę podwójnie. Przez powietrze, przez powietrze i w krajach biednych, żeby pójść, muszę pójść przez krew. Zaraz się dostanę do krajów biednych pewnie przez powietrze albo przez łódki. O, dostałem się tutaj idealnie. Muszę poczekać na wodę, na wodę. Jeszcze potrzebuję się rozprzestrzeniać przez wodę, a później idziemy całkowicie w objawy. Czy mogę już wodę? Nie, jeszcze trzy punkty. sześćdziesiąt procent. Ja cię kręcę, to, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie, ale to jest wykonalne, co nie? Dobra, teraz musimy poczekać, ponieważ musimy troszeczkę zastopować właśnie ich to leczenie naszej choroby. I już zastopujemy to na maksa, mi się wydaje. Zastopujemy to tak, jak możemy tutaj. Anemia, super. Bardzo ci dziękuję.
pięćdziesiąt procent. O, jest, jesteśmy w Grenlandii. Musimy się dostać do tych wszystkich małych wysepek, ponieważ te ostatnio te małe wysepki mnie rozwaliły. Okej, możemy zrobić drugą odporność na antybiotyki, albo możemy tak zrobić. Myślę, że o tak zrobimy i odporność na gorąc. E, rozprzestrzenianie się, objawy, objawy płuca. Musimy pójść w płuca, ponieważ przez płuca to zawsze bardzo szybko się wszystko rozprzestrzenia. siedem, okej, mam już punkty na płuca. Aha, aha, aha. I tutaj bardzo zaraźliwość się zwiększa, to pójdziemy w to. Może śpiączkę pójdziemy, bo śpiączka bardzo mało punktów kosztuje, a również opóźnia badanie. Zobaczcie, trzydzieści cztery procent, jak opóźniliśmy niesamowicie. Bardzo dobrze nam idzie. C S G O zabija bardzo szybko, to będzie zabijać jeszcze odrobinę szybciej, bo weźmiemy jeszcze śpiączkę i zwiększymy rozprzestrzenianie się. Teraz, nie, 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 nie. Teraz przez powietrze jeszcze bardziej, albo przez myszy. Hmm. Wiecie co? Nie, chyba wezmę na tą odporność na lekarstwa, żeby dostać się do Grenlandii i tak dalej. I zanim pozamykają lotniska, wezmę drugie powietrze. O, bardzo dobrze, to znaczy w Grenlandii już jestem, chodziło mi o Kanadę, chodziło mi o Kanadę, ale w Kanadzie się właśnie dostałem, ale chcę, żeby szybciutko to wszystko poszło, zatem teraz bierzemy powietrze drugie. O, damn. Damn, idzie nam całkiem nieźle, idzie nam naprawdę. Przeciążenie, przechwytywanie leku zakończone. A, tak, ponieważ jak to rozwinęliśmy na maksa, to bardzo opóźniliśmy badanie na krótki moment, to dlatego się tak one opóźniły i tak stały w miejscu. A, a się już cieszyłem, dobra. Bierzemy jeszcze bardziej przez powietrze, ładnie się nasza choroba rozprzestrzenia, już lotniska są powoli zamykana, ale Chiny są już zarażone, Indie nie są zarażone, musimy przez wodę się... O, nie ten klawisz, musimy przez wodę... O, dobra, jesteśmy w Indiach, easy. Easy, mate. Dobra, aha, przetasowanie genetyczne jeszcze za późno. Inteligentna osłona komórki o... współczesne zwiększają zaraźliwość w bogatych krajach, ale my chyba we wszystkich bogatych krajach już jesteśmy, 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 ale zwiększę zaraźliwość, żeby to poszło szybciej. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Wiecie co? Ja, jest taki trik, że mogę rozwinąć jeszcze ptaki, mogę rozwinąć myszy i zaraz zobaczycie, co ja zrobię, ponieważ jest taka możliwość, żeby nagle zakazić cały świat. Tak, to znaczy nie tak zakazić dokładnie, że cały świat, ale z-, naprawdę zwiększyć zaraźliwość do stu procent na parę sekund. Ja właśnie będę chciał to osiągnąć w ten sposób. Rozwijamy to, to i teraz, jeżeli rozwiniemy to, e, zarodniki naszej choroby się dos-, wow, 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 za-, zabijają naprawdę. Oni zaczęli już zabijać z powodu tego, że ktoś jest zarażony naszą chorobą. Wow. U S A przewodzi badania nad lekarstwem. Oj, to ci się U S A to nie uda, ponieważ wy jesteście bardzo, bardzo zarażeni. Dobra, i patrzcie, co się teraz stanie na całym świecie. O, zaraz wystrzeli wszystko. Jakiś objaw wyskoczył bardzo dobrze. Zobaczcie, jak wszystko od razu szybciutko poszło. Dostaliśmy się do Australii. Super. Musimy się dostać, jesteśmy w Indonezji. Nie jesteśmy w Nowej Gwinei. Fuck, zamknęli port, czyli musimy się dostać do nich przez ptaki. Okej. Oj, będzie problem z Nową Gwineą i tak dalej.
O, o, jesteśmy w Nowej Zelandii, super. Jeszcze tylko Nowa Gwinea ee, i Nowa Zelandia. A nie, to nie jest Nowa Zelandia, Nowo to jest, to są Filipiny. Zmyli mi się jeszcze. Ja nie, nigdy nie byłem dobry z, e, z geografii. Dzięki tej grze mogę się trochę nauczyć, bo większość jest tutaj bardzo uproszczona. No te wszystkie małe państwa na przykład są pochowane. Żeby wiecie, żeby nie, troszeczkę już bardziej nie męczyć w głowie. Nadwrażliwość, rozwinięty objaw. Okej, może być. My musimy tutaj rozwinąć, żeby się bardziej dostawać przez ptaki. Co to to robi? Częściowo hakowanie kodu źródłowego zabójczego zmniejsza skuteczność przyszłych prac nad lekarstwem. Super. To potrzebujemy jak najbardziej. I zwiększamy zaraźliwość przez ptactwo. Dawajcie, zróbcie mi jakieś migracje ptaków czy czegoś. To byłoby super. Afryka Środkowa, wielka powódź w kraju, tysiące zabitych, bardzo dobrze. To znaczy, to nie jest bardzo dobrze, to jest bardzo źle, ale bardzo dobrze dla naszej choroby. Jesteśmy w Maroko, jesteśmy. Zapalenie płuc, okej, niechaj będzie zapalenie płuc. Więcej zarażeń niż przy czarnej ospie. Spokojnie, spokojnie. Dalej, dalej, musimy się, musimy rozwinąć maksymalnie ptactwo. Musimy się koniecznie dostać do tych małych wysepek, bo inaczej będzie bardzo, bardzo słabo. Lekarstwo już nam prawie nie grozi, ponieważ mamy jeszcze dwa przetasowania genetyczne. Problem jest, żeby się dostać do tych właśnie dwóch małych wysepek, które nam zostały. Na Karaibach na szczęście jesteśmy. Nowa Gwinea. Filipiny też jesteśmy, czyli Nowa Gwinea i Nowa Zelandia. Hemofilia, dobrze. Niech się rozwija. No prawie jest już cały świat zarażonych. Dobra. A, jeszcze mam dwadzieścia punktów dopiero. Nie, może będę musiał zaraz zacząć zabijać, ale jeszcze nie mogę. To znaczy zabiję... Świat się sam wyniszcza sam w sobie już, ale... Jak się tam dostać? Kurde, mają zamknięte porty, to jest bardzo niedobre. Zwłóknienie płuc, okej, to tak strasznie mutuje, że to samo sobie się rozwija. Ja nie muszę nic robić. Paranoja w Argentyna, bardzo dobrze. No dalej, ptak, w lesie, niech jakiś ptak do nich wleci. Come on. Bo jak żaden ptak do nich nie wleci, no to będzie dupa, że tak powiem. No wierzę, wierzę, że nam się uda, wierzę, że nam się uda, ale obawiam się, że może mimo wszystko to troszeczkę nie wyjść. Ponieważ, o, ropnie, dobra, niechaj to mutuje, niechaj to rupuje, ponieważ to wszystko zwiększa nam śmiertelność i zaraźliwość. Problemem właśnie są zawsze te dwie małe wysepki, ponieważ jeżeli... Infekcje inne niż ludzkie w Nowa Gwinea, super, dostaliśmy się do Nowej Gwinei, super, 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 tylko żeby Nowa Gwinea została zarażona. Zobaczymy, czy uda się rozprzestrzenić chorobę na tyle, żeby Nowa Gwinea została zarażona. Jak tam jest? Biednie, mokro. Mamy, mamy wodę, mamy to, dobrze. Możemy drugie powietrze sobie zwrócić, ponieważ nie potrzebujemy tego. Dobrze, czternaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. Dobrze, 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 niech się rozprzestrzenia. Bardzo dobrze. Nowa Gwinea dalej, zaraź się. Super! Nowa Gwinea się zaraża, sto, sto, dwieście już jest ekstra. Jeszcze musimy trafić tylko do Nowej Zelandii. Jak będziemy w Nowej Zelandii, mamy już z głowy, mamy wygraną. Okej.
Widzicie, wcale ten scenariusz nie jest taki trudny, jak wszyscy mi pisaliście, tylko że problem się, jeżeli zostają takie dwie małe wysepki czy coś, to wtedy się zaczyna tworzyć już problem. Ja śmiertelność i tak mam stosunkowo dużą, nawet bez um, niewydolności wieloorganizmowej. Wieloorganizmowej co? <laughs> Co ja mówię? E, iCure. A, tak, jest coś takiego, że jest e, wielonarządowy miał być. Jest coś takiego jak iCure. To bardzo zwiększa, e, to, to urządzenie bardzo zwiększa leczenie choroby. Żeby je powstrzymać, trzeba mieć wysypkę i później wyewoluować pocenie się, ponieważ bez tego e, po prostu iCure może wyleczyć naszą chorobę od, od, od osiemdziesięciu czterech procent mogą uleczyć praktycznie całą naszą chorobę. Okej, ja muszę tutaj coś cofnąć. Co to robi? To zaraźliwość zwiększa, ale też tego, śmiertelność. To ja tego nie chcę. I teraz jak mamy pocenie się, to po prostu e, iCure będzie się niszczył. Okej, widzimy, że tutaj Nowa Gwinea jest już pochłonięta całą chorobą. Bardzo dobrze. No dajesz, Nowa Zelandia, tylko wy zostaliście. Nie chcecie się dołączyć do imprezy? Super zabawa jest. C S G O. Wszyscy gramy na lanie. Jarek Pasza biceps pokazuje. No chodź. Izak komentuje. Izaka powinienem wziąć do tego odcinka. No dawajcie. No cóż, wydaje mi się, że możemy przegrać przez to właśnie Nową Zelandię. Że nie dostaniemy się tam przez te ptactwo, będziemy mieli akurat tyle pecha. To znaczy nie tyle pecha, co taki brak szczęścia, bo to jest bardzo losowe. To jest malutka na to szansa. Cały czas oni tutaj próbują nas leczyć, ale im się nie uda. osiemdziesiąt sześć procent i praktycznie badania stoją w miejscu, chyba trzy lata, no trzy lata im zostały. Plus dodatkowo ja mogę w każdej chwili zrobić przetasowanie genetyczne, które mnie kosztuje raptem szesnaście punktów. To dewolucja paru rzeczy już mam. Dobrze, że wziąłem jednak tą dewolucję. Jednak się cieszę, że wziąłem tą dewolu-, tę, tę dewolucję. Nie tą, tylko tę, Mandzio. Tę dewolucję. Prezydent U S A zachorował na C S G O. Nie jest, nie jest pewny, czy będzie w stanie rządzić państwem. Dobra, prezydent U S A, kogo to obchodzi? Barack Obama zachorował na C S G O, nawala na lanie z kolegami. Wybrano nowego prezydenta. O, szaleństwo! Uuu! Uhuhu, szaleństwo! Uwaga, ponieważ jeżeli jest szaleństwo, to oznacza, że jest szansa, że, że prezydent U S A, który został wybrany, będzie chciał zaatakować jakąś nację. Zobaczymy, czy się uda. Co prawda musi być rozwinięte, żeby zaatakować Chiny, to musi być chyba rozwinięte ptactwo na dwa. Zobaczymy, zobaczymy, ale to chyba nie ten tego. To nie jest ten rodzaj wirusa, który to powoduje. To, o ile dobrze pamiętam, to prion. Ten, z którym Gimper miał tyle problemów, co ja też miałem tyle problemów, ale ostatecznie wygraliśmy w ostatnim odcinku, który mam nadzieję, że oglądaliście. dwanaście punktów. Dobra, trzeba zrobić jakąś leciutką dewolucję. A może jakiś obiekt, który nie jest potrzebny. Hmm. Zaraźliwość wzrasta. Co jest z tego? To jest troszeczkę niepotrzebne. Dobra, robimy pierwsze przetasowanie genetyczne nasze. cztery procent, no zawsze coś, co nie?
No i co, zarazicie się czy nie, Nowa Zelandia, czy wygrasz? No zobaczymy, zobaczymy, jestem bardzo ciekawy. O mój Boże, w tak... nie lubię takich momentów, ponieważ w takich momentach ja muszę tylko siedzieć i tak czekać i mieć taką nadzieję, że o, może się uda, o, może się nie uda, takie hmm. Ale ogólnie zostały nam jeszcze tylko dwa scenariusze do przejścia. Oprócz tego, jeżeli mi się tego nie uda przejść teraz, to ja go przejdę sobie już poza... Nowa Zelandia, naruszenie bezpieczeństwa. C S G O wydostał się z laboratorium! Badań nad lekarstwem w Nowa Zelandia, zaraza już tam jest! O, damn! Nowa Zelandia to jest! Aha, chyba nam się uda! Chyba nam się uda! Ja pierdzielę, jaki fort! O, damn! A już taki byłem, chyba słyszeliście, widzieliście po moim imieniu, takie no nie uda nam się, przegraliśmy. O mój Boże, nie ma już żadnych zdrowych ludzi na świecie. A wiecie co to oznacza? Wiecie co to oznacza, że już rozprzestrzenianie się nas nie obchodzi, że już wodą czy krwią to mnie nie obchodzi, czy się nasze C S G O tam dostanie. O mój Boże, nie myślałem, że nam się uda, nie myślałem, myślałem, że tego, że e, przegramy ten scenariusz. Myślałem, że po prostu przetrwa ta Nowa Zelandia, że przez owieczki się nie dostanie i tak dalej, a tutaj uciekło z laboratorium, wyszło szydło z worka, niewydolność wielonarządowa. Wyszło szydło z worka? No, nie, nie, nie rymuje się, myślałem, tak ładnie mi zabrzmiało. No i proszę państwa, teraz ludzkość ponownie przegrała. Druga próba, pierwsza próba, którą nie nagrywałem, sfailowałem, druga próba się udało. Eee, damn, cieszę się. Wiem, że to tryb normalny i na super brutalu bym dostał pod dupsku, ale ja się cieszę, ponieważ jestem dobrym <laughs> graczem w tę grę. O, dobrze odmieniłem. Hmm. Wow. Wow, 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 trzeba dbać o nasz piękny polski język, mimo że on czasem brzmi strasznie dziwnie. Okej, zostało tylko dziesięć milionów ludzi na świecie. Powoli się ta liczba dramaty-, powoli dramatycznie ta liczba się zmniejsza do pięciu milionów, trzech milionów. O, coś jeszcze możemy ludzkości wywalić? Cokolwiek? Przetasowanie genetyczne może, żeby jeszcze bardziej opóźnić te badania? Nie, już nie będziemy im dowalać. Jeszcze dwa punkciki tutaj dostałem. Czy mogę coś zrobić w objawach? O tak, jeszcze dostaniecie ropnie, a dlaczego by nie, żeby było wesoło. C S G O jest bliski wytępienia ludzkości, właśnie. Słuchajcie, zatem wbijajcie te swoje rangi w C S ie, nabijajcie te global elity, bo niedługo może być za późno już. I właśnie ten, w ten sposób C S G O wyeliminował całe życie na ziemi. Dobra, tysiąc czterysta jeden dni, o damn, jak długo nam to zajęło. Ale ja nie chcę na to patrzeć, wszyscy widzieliśmy, jak się to rozwinęło, co nie? Zatem gen aerocyt i broń biologiczna zostały odblokowane. Okej. Bardzo wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. E, teraz przez parę dni może nie być Plague Incorporated, ponieważ mam Fr-, Five Nights at Freddy, parę vlogów do wrzucenia, e, między innymi unboxing mieszkania i tak dalej. I to byłoby na tyle, zatem cierpliwie czekajcie na kolejne odcinki. E, napiszcie mi o tym livestreamie, może w ten weekend zrobimy live'a. No i to byłoby, powtórzę się jeszcze raz, na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem, skomentujcie koniecznie, no i pa pa, hej!